Mam dla Ciebie pięć zmian do wdrożenia w pięć minut, które podniosą Twoją konwersję od pięciu do piętnastu procent. Punkt pierwszy. Zamień kolejność. Zamiast wystawiać klienta od razu na punkt bólu, jakim są koszty dostawy, najpierw poproś o dane. Im więcej energii klient poświęci na składanie zamówienia, tym mniejsza szansa, że wycofa się przez dziesięć czy piętnaście złotych za kuriera. Dwa. Im krócej, tym lepiej. Jeżeli sprzedajesz produkty elektroniczne, usuń z koszyka informacje o dostawie elektronicznej. Im krótsza ścieżka, tym większa szansa, że klient ją ukończy. Trzy. Szybko wywołaj uczucie pilności. Trwa u Ciebie przedsprzedaż lub promocja? Pokaż w koszyku, ile czasu zostało do końca. Cztery. Włącz nowy wygląd koszyka. Bardziej intuicyjny i przejrzysty koszyk to łatwiejsze zakupy, a łatwiejsze zakupy to więcej ukończonych transakcji. I punkt pięć. Testuj. Teraz możesz w naszym koszyku dodać krótki opis produktu czy zmienić układ. Zobacz, co u Ciebie działa najlepiej. Masz teraz pięć do dziesięciu minut? Zaloguj się do swojego systemu i wprowadź te zmiany przy pomocy naszej bazy wiedzy. A jeśli chcesz to zostawić na później, zapisz, bo Ci umknie.